Jednym z najczęściej zadawanym pytaniem pod moich filmami, <laughs> nie umiem mówić, sorry. Pod moimi filmami często pytacie mnie, jak znaleźć dobry deck na swoją arenę, gdzie znaleźć najlepszy deck na daną arenę, czy jest coś takiego jak najlepszy deck na daną arenę, w ogóle skąd brać fajne deki. I w dzisiejszym filmie wam powiem, jak to robić, bo jest to naprawdę bardzo fajny sposób, o którym dużo osób nie wie. Więc przede wszystkim dużo lepszą opcją niż, wiecie, próbowanie samemu sobie wymyślić jakiś deck, jest wybranie dobrego decku pod siebie na stronie internetowej. Macie stronę, która się nazywa deckshop.pro i tutaj nie chodzi o to, że macie tylko gotowe deki i myślicie, o dobra, tu jest jakiś golem, Spirit Empress, ale ja nie mam Spirit Empress, to na chuj mi ta strona. Nie, patrz, wchodzisz sobie tutaj w te trzy... Czemu ja mam trzy kamerki na ekranie? Wchodzisz sobie na stronę, masz tutaj trzy kreski i masz Deck Finder. Klikasz sobie Deck Finder i patrz. Klikasz sobie Without Card, Select Card i zaznaczasz to, czego nie masz. Załóżmy, nie masz Boss Bandit, nie masz małpy, nie masz w ogóle czempionu, masz jakąś niższą arenę, nie masz Graveyarda, Spirit Empress, Dark Prince'a, Golema i Bomb Towera na jakimś cudem nie masz. Nie wiem jakim cudem, ale załóżmy, że nie masz tych kart. I następnie możesz zaznaczyć, co chcesz mieć w tym deku, ale nie musisz. Możesz tu kliknąć Find Decks i wtedy ci od razu już wyjdzie bez tych kart, które nie masz i deki, które ci proponuję. Ale ja polecam wam zaznaczyć tutaj w tych Containing Cards coś, co macie na wysokich levelach. Czyli na przykład na moim koncie załóżmy, że mam na najwyższym levelu, bo na przykład na 13 levelu masz Dart Goblina, to go zaznaczasz. Masz na przykład też na 13 levelu armię szkieletów i beczkę goblinów, a resztę masz na przykład 10, 10, 9 levele, 11 jakieś, więc te karty, które masz na najwyższych levelach, chcesz mieć na pewno w deku. Find decks i masz deki, które mają te karty, które mają u ciebie najlepsze, największe levele, co nie? Patrz, na przykład tutaj. Masz beczkę szkieletów, masz Dart Goblina i masz szkieletki, armię szkieletów. Czyli coś, co masz na najwyższych levelach. No i dobrało ci do tego jeszcze takie tutaj karty, bo to jest po prostu deck, który jest sprawdzony i dobrze się gra. Wszystkie deki, które tu są, są sprawdzone. Więc tak, no tu naprawdę świetna strona, macie linka w opisie, to nie jest w ogóle opłacone, nikt mi za to nie zapłacił jak coś, ja nie biorę tu żadnych współprac. Na razie oczywiście, ja mam swoją cenę, też ja się dam przekupić, żeby zarabiać pieniądze na was, ja tylko odpowiedni moment, żeby tak, wiecie, teraz jeszcze nie brać, żeby wam tu gadać PR-owo, że ja jestem taki super i nie biorę żadnych współprac, ale jak się coś nadarzy, jakaś okazja na grube pieniądze, to was wykorzystam na siano jak się tylko da. Dobra, więc tak, moi drodzy, macie linka do strony w opisie? Macie, super. Ja mam dzisiaj sprytny plan, mianowicie mamy tutaj mój deck i ja sobie znajdę deck dla siebie, jakiś tutaj ciekawy z tej strony.
Bo mam bardzo ciekawą sytuację. Mianowicie mam jedno ulepszenie do levelu... Czekaj. Do levelu Kinga, o ile się nie mylę. A, mylę się, no to chuj, dobra, to się mylę jednak. To po prostu sobie dzisiaj zagramy rankiedziki, bo lubicie to. Pisaliście w komentarzu, że lubicie, jak gram sobie Trophy Roada. Może nie rankedziki to są, bo rankedziki to jest ranked. Trophy Road też jest rankingowa, ale to jest o pucharki. Chcę wbić 10 tysięcy pucharków i dzisiaj sobie porozmawiam o moim jęczmieniu wokół, o was i o nas, bo my jesteśmy jak związek. Remi, słuchajcie, gramy na Remiego. Mam jęczmień wokół. Wiecie, co to jest? Popatrzcie. Widzicie tu? Mam normalnie tam... Dziś rano się obudziłem. Uczucie jest takie, jakby ugryzł cię komar w oko, na dole. Jak przymruż... Aaaa! Boli, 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 boli. Naprawdę bardzo bolesne i nieprzyjemne. Widzicie? Remi na przykład nie używa deckshopu, bo jest głupi. Ma małpę na 13 levelu. On sam jest małpą. Dobra. Inferno Tower, bardzo dobre. Bo tutaj pięknie jest pozwolić, żeby Knight sobie podszedł do przodu. Nawet mi napisał well played. Dziękuję bardzo, Remi. Remi, gdybyś używał tego deckshopu, co pokazałem, to brzmi jak współpraca, ale jak mówię, nikt mi nie zapłacił, po prostu fajny sposób na to. Ale tam goblin z tyłu kąsa tą wieżę, fajnie. Fajnie, fajnie. Dobra, Dart Goggins. Ej. Ale princeska dobra. Taki prefire na mojego Dart Gogginsa trochę to był. No dobra. Wracając, boli mnie bardzo to oko i dzisiaj jest pierwszy dzień tego. Byłem u doktora, u lekarza. Powiedziała pani, że jeśli do poniedziałku nie przyjdzie, to żebym się jeszcze zgłosił. Musiałem jechać dalej po jakąś maść na to w ogóle, bo tutaj w aptece nie było. No i kurde, no lipa trochę wam powiem. Lipa trochę. Nieprzyjemne uczucie. A to bardzo podobno puchnie. Bardzo puchnie podobno. I nie chciałbym, żeby to mi bardzo spuchło, bo jest to bardzo nieprzyjemne. Więc tak, dobra, no to Dart Goggins. Okej, Goblin Gang. Ej, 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 bo tu mały, mały wariat szponci mi wieżę. Mały goblinek. Czy Knight będzie tankował tego Dart Goblina? Nie będzie, bo princeska go wybombi. Dobra, ale polecę z beczką goblinków. Bo tutaj fajnie na dwie strony można to rozdzielić i on i tak ma po wieży. On ma po wieży, on tego nie obroni. Pięknie. Dobra. Czy on ma w ogóle jakieś strzałki? Mam wrażenie, że nie. Dobra, Wallbreakersi. Tutaj trzeba ich jakoś wybombić. Super. Princeska. Zamrozimy ją. Kurwa. <laughs> Przepraszam. Po prostu mnie denerwuje ta princeska. Uuu, niedobre, niedobre. Dobra, beczka na lewo. A zagrajmy Inferno Tower.
Dobra, tutaj zajmiemy się bandytką. Super, idealny timing akurat. Ej, log, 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 logaj, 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 Kamil, logaj. Nice. Dobra. Więc teraz tak. Beczka jeszcze. Dobra, wygraliśmy. Pierwsza gra ewidentnie wygrana. Chłop co najwyżej może, nie wiem, odpalić sobie deckshop.com i .pro i zrobić lepszy deck, bo ta małpa na 13 levelu nie była za dobra. Ale mi fajnie tutaj mówił, był bardzo miły, good game pisał i tak dalej, good luck, good game, well played. Fajnie. No, a jeśli chodzi o Deckshop, to nie wiem, co chciałem powiedzieć. Pff, nic nowego wam nie powiem. I przypominam, że nie jest współpraca. <laughs> Dobra. Kral. Kral, kral. Co to znaczy kral? On jest chyba z Turcji. Bo taką ma jakby flagę turecką na banerze. Więc... O, piecyk! W ogóle piecyk dostaje ewolucję, widzowie. Na pewno o tym wiecie. A nie! Uderzyła wieżę. Szkoda. Super, Knight tankował i Goblin Gang teraz. O, ja pierdzielę. <laughs> Hehehe. Hehehe. No ale mam Inferno Tower, no dla mnie to nie jest żaden problem Mega Knight, szczerze. Napiszcie mi w komentarzu, wam Mega Knight sprawia problem? Jak gracie na Mega Knighta? Ja na przykład bardzo lubię grać na Mega Knighta. Naprawdę bardzo lubię. Za każdym razem jak na niego gram, banalnie się na niego gra moim zdaniem. Jak mam Inferno Tower. Nawet jak nie mam Inferno Tower, to też nie jest to jakaś wielka tragedia. Po prostu ta karta wydaje mi się być trudna do skontrowania, jak się może jeszcze nie ogarnia tak Clash Royale, nie wiem. Takie mam wrażenie. Do końca. Dobra. 2709 HP mam na wieży przeciwnik. Kurde, jak ja nie lubię grać na te małe płomyki. Ej, pani princesko, gdzie ty leziesz? Dobra, to tu sobie zlogamy. Oczywiście musiałem logać, Ice Spirit zrobił robotę. Ej, super, ja właśnie mam przecież princeskę, którą mogę... Ej, poczekaj! No nie. Kurde. Mam princeskę, którą mogę używać na rozwalenie mu tego piecyka cały czas. Zapomniałem o tym. Mamy jednego widza! Witamy ciebie, widzu. Witamy, witamy. Super barelka w ogóle, super beczka tam była. Jeszcze Ice Spiricik, żeby tutaj tą panią rudą odciągnąć trochę od wieży. Goblin Gang na łyczkę. I tu poleci Mega Knight. Mega Knight tu leci, 100%. Patrz. Na tego małego goblinka. Mega Knight 3, 2, 1. Ale jeszcze wieżę rozwaliliśmy, więc pięknie. On nie ma zapa. Tak jak mówię, no nic nie musimy tu już więcej robić, bo on nie ma zapa. Więc cały Mega Knight pójdzie się... Co jest? Sneaky Barbarians? Damn it, bro. Damn it. Taki Ice Spirit.
Okej, zostaw go, zostaw go, zostaw go, powiedziałem. Super, dzięki. No King Towera nie będę atakował, ale mamy beczkę na ewolucji, więc zrobimy tak i zrobimy tak. Niech on to sobie tankuje. Ale słaby piecyk, bo ja cię kręcę. Bo ja cię kręcę. Dobra, Dart Goggins. Szczerze, niech ta wiedźma robi ten damage na drugiej wieży. To już dla mnie nie jest problem, bo on mi tak nie rozwali tymi płomieniami. No i tyle. Kolejna gra, kolejna wygrana. Zapytaj, tak toksyczna emotka niech wleci. Co ty robisz? Co ty kurde robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Dobra. Ej, w ogóle to wyszła do Clasha ta emotka toksyczna bardzo. Ta taka... Łe, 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 łe. Ale ja tego nie widzę. Ja tego nie mam. To chyba było 2 dni temu. Tak widziałem. Chyba że to jest fake. I tak naprawdę nie wiem. Nie, to nie może być fake, bo tu w klanie widziałem, że ktoś tego używał. Tak, Mak Lewandowski. Co to? Czemu nie mogę tego tak? Ja pierdzielę, chciałem tą emotkę. Chciałbym tą emotkę. W ogóle pod poprzednim filmem byliście 1000 łapek w górę z Rozagami. Jak był filmik. I ona otworzyła kanał, bo tak jak było obiecane, 1000 łapek będzie, Roza otworzy kanał. Roza otworzyła kanał. Macie link w komentarzu. O, możemy się umówić tak, jak pod tym filmem też wbijecie 1000 łapek w górę, to w następnym filmie będzie jeden film z tego, jak wbijam 10 tysięcy pucharków. Nieważne ile po tym filmie zostanie mi, nie? Jak będę miał, nawet jak spadnę czy coś, to po prostu następny film wam to potnę trochę, żeby on też grał logbaita. Tylko że z beczką. Tylko potnę wam tak, żeby po prostu w całym filmie było to zrobione. Ja pierdzielę, zużyłem loga na 3 szkielety. Nice, nice, bardzo nice. Więcej gadaj, Kamil, po prostu, więcej gadaj. Dobra, to zrobimy tak, ona sobie to tankuje, to nie jest dla mnie problem. Najcik idzie, super odciągnięty. Ice Spirit robi wielki damage. Może nie wielki damage, ale tak. Dobra, i teraz tak, beczka. Za wcześnie, idealnie w timing chyba. Za wcześnie! Ale i tak miał strzałki, czyli nic się nie zmieniło. Dobra. Log, zdążę, zdążę, zdążę! Nie zdążę. Nie zdążę. No i... Dobra, dobra, to Dart Goblin, żeby szybciej to po prostu rozwalić. Albo nie? Albo nie szybciej rozwalić. Po co to rozwalać wcześniej w ogóle, szczerze mówiąc? Po co to komu? A po co to komu? Ej, dobra, to będzie miał wielki damage na wieżę, jak on nic tu nie zrobi. Ogromny, ogromny. Super. Super ancko. Źle... Dobra, to skontruję princeską, bo to się fajnie rozproszy i tak. A będę trzymał sobie rzeczy na no tą beczkę jego, co nie? Szkieletów. A czemu nie mam muzyki na arence?
Słyszycie? Nie mam w ogóle muzyki, mam tylko dźwięki te. Ale nie mam muzyki. <laughs> Ja pierdzielę. Co ci ludzie mają w głowie? Czemu oni grają Mega Knighta? Ja nie rozumiem. To naprawdę nie jest dobra karta. No popatrz, ja... Znaczy dobra, te bacy coś tam zrobiły, ale Mega Knight zesrał się. Za 7 eliksiru. On zużył 9 eliksiru na tamten push. Nie wiem, to ja robię coś takiego. Szybko, on tu da Walkirię. Tak, on da Walkirię, dobra. Okej, dobra. Beczka szybciej wybuchnie. Bo Dart Goggins to ma. Super, super. Ej, Dart Goggins, co ty robisz? Ja pierdzielę. Dobra, Mega Knight leci na wieżę, a ja dałem princeskę jak debil. Albo nie? Zużył strzałki na lewą stronę, super, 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 ale pięknie, ale pięknie, ej. Dobra, tak, tak. To musimy teraz wybronić po prostu. Może zostawię loga? Zostawię loga. I atak. Dobra, tu dam loga, na to i atakujemy. On i tak nie ma czasu. On nie ma czasu. Wygraliśmy, pięknie. Brawo, brawo Kamil. Jesteś całkiem dobry. Super, drodzy państwo, super. Ech, powiem wam w ogóle, że moim takim odwiecznym przerażeniem była myśl o opryczce wokół, bo widziałem, że da się coś takiego mieć. Że to by było tak bolesne, masakra. A ten jęczmień to mnie boli dokładnie tak, jakby to była opryszczka wokół. Może nie aż tak, ale serio. To jest tak denerwujące, jak przymknę oko mocniej, bo i bolesne. Masakra. Proszę, życzcie mi zdrowia. Zdrowia, szczęścia i pomyślności. Ej, dobra, jak składacie komuś życzenia na jakiejś okazji na przykład, to też tak, to jest takie niezręczne dla was. Wchodzicie i zawsze, ja na przykład zawsze gadam to samo. No to zdrowia, szczęścia, pomyślności, żeby pieniądze też były, no. No i ten, no to tak to jest, nie, no i tak to jest życie. No co się mówi więcej? Jakie customowe życzenia komuś można złożyć? Nie wiem, jak się łamie opłatkiem, to jest zawsze dla mnie niezręczne. Co mam powiedzieć? No przecież jakbym komuś źle życzył, to bym chyba z nim nie spędzał Wigilii. Dobra, dobra, poczekajcie, bo tu Kongo w chuj się dzieje. Kongo to my na mieście dym, dym, dym. Ten balon będzie unicestwiony, jest unicestwiony. Super. I teraz beczka goblinów, żeby tankowała dla goblina, więc upewnijmy się, że nie będzie mu tankowała. Super, Firecracker, ale źle ją chyba postawił. Chociaż w sumie to nie robiło większej różnicy. Dobra, uwaga, jak skontrować Firecracker Ice Spiritem, patrzcie. Nieważne. Chuj was to obchodzi, tak szczerze. A nie, Kamil, ja pierdzielę, dałeś się zrobić na taki trik, stary. <laughs> Widzowie, jak skontrować push? Właśnie tak, to właśnie jest ten poradnik.
To właśnie był ten poradnik. Dobra, mamy beczkę na dwie strony i daję go na drugą. Daję beczkę na drugą. On na to zużyje strzałki, loga, nieważne co. My będziemy drugą wieżę też atakować po prostu. A tutaj na prawej i tak damage zadamy spory. I oto... Co to za strzałki? Co jest z tym typem? Przecież tam była jedna pacynka na jednym HP. Ty będziesz mnie uciszał? Chłopcze, coś ci się pomyliło. Grając Logbaita najlepiej jest atakować na dwie strony właśnie. Ale Firecracker. <laughs> Dobra, typ jest w szoku totalny, nie? Najlepiej właśnie na dwie strony lecieć, bo wtedy ta barelka, on musi ją zawsze kontrolować na dwie strony. Dobra, tutaj Lumberjack, proszę fokus na Knightcie. Super. Super, super, super. Wow, dobry Electro Wizard. Dobry Electro Wizard, bracie, naprawdę super. Genialne to było. Dobra, tu już jestem przygotowany na to, że poleci dalej. Okej, tutaj tak. Zupa, zupa. No i patrz, no jak się na dwie strony tak go daje, to on nie ma co robić. No naprawdę, to jest tak irytujące. Jak na logbaicie będziecie atakować dwie strony, to typ będzie w szoku. No popatrzcie się, każda strona, tu lecą jakieś goblinki, coś i tak dalej. No typ nie ma co zrobić. W ogóle nie ma co zrobić. No, dobra, tutaj w ogóle leci to gdzieś pierony daleko. Pyk, patrzcie, Goblin Gang w taki sposób i na lewą dajemy beczkę. I na lewą. No i co robi chłopek? No nic, może co najwyżej się zestrać. Strzałki dał na tą, ale pacynki po prawej sobie pięknie lecą z wieżą. 24 HP. Pięknie. Ale była fajna ta emotka. Me, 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 me. Kurde, chciałem ją. Fajna by była. Ała, moje oczko. Czekajcie, jak w ogóle wygląda moje oczko? Lepiej coś? Kurde, no niedobrze. Kolejna nagroda, widzowie, kolejna nagroda, Lightning Chest. To sobie poraźmy prądem, to sobie poraźmy prądem jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. No dobra, może być. Może być, może być, może być. 9675 pucharków. Czy my... Ile nam brakuje? No to nam brakuje 325 pucharków do 10 tysięcy. No tyle w tym filmie raczej nie wbijemy, ale tutaj jakby jeszcze tak wbić takie 9700 te przynajmniej, to by było fajne. Jacob. A, witam ciebie. O, daje mi buzi. Ale fajnie. Dobra, no to ta Tesla to akurat nie należy do najlepszych, bym powiedział. Dobra, zużył loga. Co on może grać? Tesla, log.
To może być... Tak myślałem, że Hog Rider. Hog Rider Firecracker. Tak, jak jest Tesla, to przeważnie jest Firecracker. W Hog Riderze. Ale się ona blokuje na tym moście, że nie może do tyłu uciec, lol. Dobra, princeska tutaj, żeby Knight to sobie pięknie tankował. Mega Knight? Co? Ty gadasz? Dobra, to ściągniemy go sobie na King Towera. Ściągniemy go na King Towera. Albo nie. Ej, Dart Goblin mi rozwala wieżę! Co ty robisz? Sorry, że tak wydarłem. Przepraszam bardzo wszystkich, którym uszy wybuchły teraz. Przepraszam. Nie, dobra, to było akurat... Przepraszam. Dobra, Knightcik. Szybki Knightcik. I patrzcie, patrzcie, jak wybejtuje loga. Oj, patrz, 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 patrz. On na 100%. Na 100% się uda. <laughs> Ja cię kręcę. Pięknie, pięknie, Kamil. Super. Ale satysfakcja, ja pierdzielę. He, morda. Morda tam, co ci chodzi? O co ci chodzi? Chłopie, myślisz, że Mega Knightcik ci coś zrobi? Denerwujesz mnie, blokuję emotki. Nie no, żartuję. Lok. Dobra, mam za dobry humor chyba. Po prostu podświadomie wydaje mi się, że mam ostatnie chwile mojego życia obecnie. <laughs> Znaczy, nie. Życia obecnie z tym, jak mi się to wokół jeszcze nie zrobi gorsze, co nie? Więc póki jeszcze nie jest z tym tak źle, to ja się cieszę. Tutaj enjoying life, you know? Enjoying life and shit. Zużyję na to loga, bo on nie ma barelki żadnej, nie ma beczki. Więc to mu nie robi żadnej różnicy. Ice Spirit, Dart Goggins z tyłu. Super, princeska na prawo. I beczkę też damy na prawo. No, on musi użyć Mega Knighta teraz. On zużyje Mega Knighta na mojego Dart Goblina. Nie zużyje tego? Dobra, tutaj Ice Spirit. Okej, Dart Goggins. Mega Knight tutaj, ale to akurat zły moment na Mega Knighta, kolego. Chyba że czekał na ewolucję Firecracker? Nie wiem. Ale to był zły Knightcik, znaczy zły Mega Knight. Ten Hog Rider. O kurwa, czekaj. Nie! Kamil! Princess, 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 błagam, błagam, błagam! O kurde, co ja odkryłem w ogóle? Spleśniałą szklankę za sobą, jak się tak odwróci. Patrz. Patrz, co jest w środku tego. Widzisz to? Jakie lepkie? Ile to tu siedzi? Ej, dobra, to był od Bozi tak było właśnie. Żebyśmy przegrali tą grę, żebym ja się tak odwrócił akurat. Ja dosłownie na tą szklankę zacząłem patrzeć za mną. Normalnie bym jej nie odkrył, może od tego jakieś bakterie się wydzielały i mi się wokół to zrobiło. No właśnie, no właśnie. Więc Bóg nade mną czuwa po prostu. I tak pewnie odłożyłem to tam i zapomnę już o tym zaraz. Potem jak skończę nagrywać ten film, to dalej będzie tam pewnie siedzieć.
Dobra. Witam ciebie, kolego. 14 a nie, 15 poziom. Dobra, to nieważne, sorki. Myślałem, że będziemy się mogli nad nim znęcać, ale jednak na to się nie zapowiada. No nie, no to będzie taki, wiecie, ala logbait też. Ja pierdzielę, dobra, to będzie skomplikowana batalia, widzowie. Skomplikowana batalia to będzie. Uderz, Knight. Nie uderzył. Goblin Drill? No nie, nie podoba mi się to. O, ale jebnie. Dobra, co ja mogę robić na niego? Jaki jest plan? Jaki jest plan? Nie, no dobra, to jest jakiś... To jest żart jakiś przecież. Jeszcze Mega Knight do tego. Ej, fajny jest ten jego deck w sumie taki nawet. Bardzo upierdliwy, ale przez to taki nawet fajny. Dobra. Ice Spiricik. Dobra, princeska sobie z tym poradzi. Princeska sobie z tym pięknie poradzi. Powinniśmy mieć przewagę eliksiru, ale to jest nieprawda, bo on ma nieskończony eliksir. Na to się składa. Zawsze daje po lewej stronie Goblin Drill, warto to zapamiętać. Oby nie kontrolował princeski i ona zrobiła jeszcze dwa hity. Dobra, no zużyję tego loga, bo nie wiem, co bym mógł innego zrobić. No to ja tego nie skontruję już, nie? Tego już nie skontruję. No dobra. Niech on weźmie tą wieżę. Niech sobie ma chłopak. My musimy zabrać trochę eliksiru, bo ja bym... No i tak nie miał czym ciekawym tego skontrować. Spróbujemy zrobić coś takiego. On projektował barelkę. Tu się wystrzelali. Princeska już na lewo niech leci. Zużył strzałki, ale duży damage był na wieży zadany. Zrobimy coś takiego. Pyk. Ice Spirit. Już mamy znowu beczkę, ale on ma Mega Knighta też już. Ojejciu, ojejciu. Nie na wieżę, nie na wieżę, bardzo proszę, kolego. Dzięki. Dobra, akurat teraz mogę to odpuścić. I damy beczkę na tył, mega duży. Princeska już na lewo niech leci. Taki Goblin Drill powiadasz. Dwa Knighty, dwa Knighty, uderz, uderz. Dart Goblin, Dart Goblin! Pięknie, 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 pięknie. I teraz tu leci Mega Knight na środek mojej tej.
Dobra, też daję do tyłu. Tak. I tutaj Dart Goblin. Strzałki dał dobre akurat, ale Dart Goblin, Dart Goblin, Dart Goblin i Goblin Gang. Dawaj, Dart Goggins! Drodzy państwo, Dart Goggins clutch roku robi. Kolejna beczka już niech leci. Super, że trzymałem tego loga. Dawaj. Dobra. Pyk, pyk. Pyk. Dobra. Strzałki, na co strzałki, chłopie? Na co ty strzałki dajesz, kolego? Princeska tu musi hitnąć po prostu. Tu musi princeska z mostu skoczyć. I to tyle. To jest wszystko, co potrzebuję. A on się już... Nie, nie poddał się. Dobra, princes, mamy to. Mamy to. Pięknie. A myślałem, że nie mamy szans na niego, wam szczerze powiem. Myślałem, że nie mamy na niego szans, że ma zbyt dobry deck. Ale na szczęście się udało. Fajnie, fajnie. No dobra, widzowie. Bardzo fajna sprawa. 10 tysięcy pucharków w następnym filmie wbijamy, jak wbijecie 1000 łapek. A jak nie, no to po prostu pewnie za dwa filmy czy coś i tak dalej. Jakoś to rozłożymy. Nie będę się wtedy aż tak śpieszył, bo wtedy mnie nie będziecie z widłami gonić. Bo jak ja coś obiecuję, to sobie zapamiętaj. Jak ja coś obiecuję, to to jest, tak? Więc jak ja powiem, że 1000 łapek i w następnym filmie wbijamy 10 tysięcy, to w następnym filmie choćby skały, srały wbijamy 10 tysięcy pucharków. Choćbym miał przez 3 dni siedzieć. No. Dobra, widzowie, więc dziękuję wam bardzo za ten film. <laughs> Dziękuję, że... Nie wiem czemu wam za ten film dziękuję. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu, tak? No i możecie zostawić na przykład subskrypcję, bo dużo osób nie subskrybuje, a w sumie to jakby zależy mi na liczbach, nie? Też wiesz, o co chodzi. No w życiu jednak, żeby wiesz, ego sobie ponosić i tak dalej, jakby zależy mi na liczbach w sumie, nie? No, tych subów im więcej, tym lepiej. Im więcej subów w ogóle, tym więcej pieniędzy przecież, więc to też na tych pieniądzach zależy mi, bo to o tym się wszystko kręci wokół pieniędzy. No jak myślicie, dlaczego tu jestem? Dla pieniędzy. No to była moja główna motywacja, żeby zrobić ten kanał Clash Royale, żeby właśnie pieniądze, bo widziałem, że jest na fali, więc <laughs> Dobra już, a tak, no dobra, no serio, po prostu już, widzowie, mam chyba gorączkę od tego oka. No dziękuję bardzo za film, pozdrawiam was wszystkich, kłaniam się nisko, aż po samym piździsko. Do zobaczenia.